Ła!
Co jest? Mimek! Zostaw moją farmę! <laughs> Mimek, zostaw moją farmę! Co ty robisz? Ej, ty stop, stop, stop! Uspokój się! Uspokój się! No zostaw to!
Nie.
Chłopie, wiesz ile ja się starałem nad... Nie, nie, nie! Noż ty gówniarzu mały, no.
Chodź tu.
No co ty robisz, no?
<laughs>
Chłopie!
Co, co robię?
Czemu ty wbijasz do mnie i niszczysz moją farmę? No weź, no Mimek, idź stąd już. No co ty robisz w ogóle? Wbijasz mi tutaj na farmę moją i niszczysz mi. Chłopie, ja sobie przygotowałem specjalnie...
Nie.
Specjalnie sobie przygotowałem itemy. Chłopie, ja mam całą zbrojkę prawie już zniszczoną przez ciebie. Przez lanie wody.
Oj.
Zaraz będziesz musiał kolejne diamenty zebrać. Będziesz zbierać. Za karę. Po co ty tu przyszedłeś w ogóle, co? I niszczysz mi moje pole.
A, bo chciałem ci coś powiedzieć, ale skoro tak mnie wyganiasz, to...
No, no bo <laughs> niszczysz mi moją farmę. Co, co chciałeś powiedzieć? Chodź tu, chodź tu i chodź. Chodź tu i powiedz. Co chciałeś powiedzieć?
To chodź, chodź zobaczyć.
Co mam iść, chłopie? Daj mi się zająć farmą, co? Zniszczyłeś moją farmę, ja muszę naprawić.
Nie.
I tak, ale masz mi też motykę ten, bo tam, co ty robisz? Co ty tu, co ty tu robisz?
Jak, jak myślisz, co to może być?
Yy, twój stary. <laughs> No, no pewnie domek, no co innego.
Nie. No, brawo.
<laughs> Ale moim zdaniem bardzo fajnie pasowała wersja twój stary. Podobała mi się. No czekaj. Bo... Czyli czekaj, czyli ty chcesz się zająć farmą, a ja mam się zająć moim polem, rozumiem? Bo ja w sumie mój domek zbudowałem i czujesz zazdrość, no i po prostu chcesz mieć lepszy domek. Rozumiem.
Znaczy, ja mam, jakby ja mógłbym sobie jeszcze wilk cały samemu, ale no.
A po, <laughs> po co ci willa?
Właśnie ona jest za duża po prostu.
W sumie ta willa drewniana to jest spoko w sumie, budynek. Jestem ciekaw, kto go zbudował. W ogóle też jak sam widzi, widzi, widzę, w ogóle nie przywitałem się, siema widzowie. Jak sam widzicie, tutaj mam przygotowane krowy i owce, żeby oczywiście zbudować też farmę owiec, no i krów oczywiście, więc...
Widzowie, wcale to nie było ustawione to, że go tam wbijamy, go zabijamy. Wcale to nie było ustawione. Wcale mi, od, wcale mi tego nie kazał zrobić.
Nie, dlaczego by, dlaczego by miało ustawione? Nie, skąd taki powód?
O, to zap- właśnie zapomniałem ci o czymś, o czymś powiedzieć.
O czym znowu?
Mam debris z Netheru, ten e, Netheryt znaczy.
Ale czemu? Ja też, ja z Bastionu miałem przecież, pamiętasz? Przecież poszliśmy.
No tak, ja też. Ile go masz?
Z dwa chyba? Czekaj, ja muszę sprawdzić.
Było, no to mało.
Czekaj, no czekaj, bo ja sprawdzę, bo ja tam, bo ja tam po skrzynkach bardziej chodziłem w sumie tam i po, po tym bastionie.
Znaczy, no ja też właśnie po skrzynkach chodziłem.
No czekaj, no zobaczę, bo ja tam w skrzynce wszystko ostatnio odłożyłem. Więc poczekaj. Czekaj. E, tutaj. Jeden.
No to ja mam dwadzieścia dwa.
Co? Skąd ty to masz?
No. Tego, Bastionu.
Naprawdę aż tyle?
No.
To zdziwiony jestem. Ej, ty to my, chłopie, będziemy mogli sobie netherite'owe sety zrobić. Ty, ale czekaj.
osiem, dziewięć.
Ile masz diamentów? W sumie, czekaj. Ile masz diamentów? Ile masz diamentów?
W jakim sensie?
Nie, diamentów po prostu pytam się, ile masz.
Nie mam.
Jak nie masz? Ej, to musisz iść do kopalni, bo musimy też enchant zrobić, Mimek.
Normalnie. A...
Minkowaty.
A myślę, że zrobiłeś enchant.
Nie, enchantu nie zrobiłem, przecież ja już nawet chyba diamentów nie mam, no chyba, że miałem, no to tam zaraz pójdę i sprawdzę, ale mi się wydaje, że ja nie mam diamentów. Tak to jakbym miał, to bym już dawno zrobił przecież, chłopie. Jak na razie to daj mi się zająć moją super duper farmą, którą mi zniszczyłeś, szatanie podły.
Nie, do niczego się nie przyznaję.
Mam dowody na nagrane moim ziem ziemniakiem. Mam dowody nagrane moim ziemniakiem i co teraz? Dobra. Potem oczywiście będziemy jeszcze większą tą farmę robić, bo jak sam widzicie na razie jest taka. Tutaj też te zwierzęta trochę przeszkadzają, no i... Dobra, mam plan. Najpierw, ojej, dobra, git. Zasadzamy oczywiście nasze piękne sadzonki. I jak zasadzimy sadzonki, to możemy się w sumie już zająć powoli farmą tutaj jest zwierząt, więc...
Oj, ale jak skończę swój domek i zobaczysz, co zbudowałem, to ucho.
No, ale ty w ogóle z jakiegoś poradnika na YouTubie budujesz? Bo ja domek mój zbudowałem z poradnika na YouTubie trochę.
Nie, ja, ja swój autorski pomysł.
Jakby w środek ja zrobiłem akurat swój, ale z zewnątrz akurat zrobiłem z poradnika, więc tutaj, wiesz, tak fajnie trochę. Dobra, czekaj, robimy coś takiego. Dobra, ile starczy w sumie? Tyle starczyło. Dobra, teraz weźmy marchewki i stawiamy nasze marchewki. Dobra, bo ja w sumie chcę sadzić marchewki i właśnie te pszenicę, bo nie wiem, czy wiesz, ale musimy też znaleźć villagerów, bo wiadomo, że można się zatradować za marchewki dużą ilość emela- emeraldów od villagerów. Sam przecież to wiesz. No nie?
No tak.
No, no to trzeba to będzie ten się wytradować tutaj. Dobra, więc czekaj, ja, ja tutaj w sumie już dużo zasadziłem, bo no ja, ja w sumie dwa staki tych marchewek tutaj i tego ten zrobiłem. Dobra. Mamy już dużą farmę, więc raczej o jedzenie martwić się nie musimy. Też jeszcze jak zrobimy farmę. Ja w sumie tą farmę głównie robię po to, żeby mieć przyszłość na villagerów. Okej, dobra. Ej, masz jakąś pszenicę?
Yy, ziar- ziarna czy pszenicę?
A ziarna to się nazywa pszenica czy nasionko?
Ziarna, nasiona pszenicy.
Chodzi mi o pszenicę. Powiedziałem pszenica, kropka.
To nie mam.
Ojej, oj, to problemik mały będzie. Bo ja muszę znaleźć trochę pszenicy. Więc no co?
No to przecież jest farma tam w, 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 w młynie.
Widzę. Zauważyłem, zauważyłem. No w sumie prawda.
A nie, nie, nie chodzi mi, że na farmie, tylko mówię, że tam w środku skrzyni.
Tak? Jest fa- dobra, ale w sumie jak jest tu, jak jest tutaj, to ja zniszczę tutaj po prostu zasadę, tak?
I to jest dwa staki nawet.
Jakby wiem, że to jest w sumie po to, żeby ładnie to wyglądało, ale... Ale...
Znaczy, no to po prostu żeby sobie z tego korzystać.
No. Ja i tak, ja i tak prawdopodobnie my i, i tak już kiedy będziemy mieli tą naszą farmę, to my z tej farmy nie będziemy korzystać, ona będzie tylko na pokaz.
Znaczy, ja, ja z niej będę ciągle korzystał.
Aha. Ja myślałem, że ona będzie na pokaz, tak wiesz, żeby po prostu była, bo tak ładnie wygląda, kiedy tak jest, wiesz, posiane tym żółtym. Ty w sumie już idzie noc, to tam sobie nie wiem, czy sobie poradzisz. Jak tam noc już idzie. Dobra, czekaj. Yy, w sumie, no dobra, posadziłem. I mam dużo jeszcze nasion w sumie mam, dobra, dużo bardzo nasion stąd idzie. Ej, dobra, dawaj idziemy spać i... Dawaj idziemy spać i ten. No i robimy dalej, dobra, idę, idę do łóżka, do łóżka idę <laughs> się położyć.
To się połóż.
Jak na razie wychodzi w sumie mimo, że bez żadnych cięć jest film, więc bardzo dobrze.
Nie sobie jak za chwilę tutaj przyjdziesz i zobaczysz to, że on zbudował, to...
Super, Mimek, bardzo mnie to obchodzi. Ej, właśnie, bo... Czy tutaj jest jakieś drewno? W sumie dobra, tam jest las. Yy, więc w sumie pójdźmy tam. I tak jak w sumie w drugim odcinku chyba, bo tam pamiętam. Yy, nie, w sumie też w trzecim odcinku w sumie też. Na moim kanale też kopałem drewno, więc w sumie wracamy do starych czasów kopania drewna. Bo potrzebne nam jest teraz, w sumie mi bardziej niż tobie. Mi jest teraz bardzo potrzebne, także
Ja tam mam dużo przy sobie drewna.
to dobrze. Znaczy w sumie to mógłbyś położyć tej przyjacielowi, ale w sumie jak tam budujesz swój domek, no to tam ci yy, nie będę raczej tego zabierał. Ale w sumie, ale teraz, gdy tak patrzymy, to mega mocno to wygląda, tak szczerze. Teraz gdy tak patrzymy, jeszcze jak ten mój domek doszedł, oczywiście będzie on musiał trochę ładniej wyglądać, bo tak jakby jest spoko, ale będzie trzeba go jakoś tam urozmaicić może w przyszłości. Może w przyszłości zbudujemy jakiś lepszy domek, bo ten domek jest tylko tak po to, żeby na razie mnie utrzymać bardziej, a tak po prostu, a taki, taki naprawdę domek, w którym mógłbym mieszkać, to w przyszłości na spokojnie zbuduję raczej.
No ale to, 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 to my mamy dwa różne plany.
Mówisz?
Bo to mówię, że my mamy dwa różne plany w ogóle.
Nie, jakby... Yy, bo ja chcę ten domek zbudować yy, już kompletnie w przyszłości, kiedy będziemy normalnie już z, z milion odcinków później. No dobra, bez przesady, ale po prostu w późniejszych odcinkach wreszcie, wreszcie cofniemy się do tego i po prostu będziemy budować yy, znów ten domek jakby, więc Wiesz.
Ja mam trochę bardziej ambitne cele jak na obecny domek, więc...
Ten domek będzie taki po prostu O G, też, to, to będzie taka pierwsza budowla zbudowana na tym świecie po prostu. Pierwsza budowla.
Może przez nas.
No przez nas jakby, no wiesz. No, no w sumie to przez nas, no bo tutaj jest już tyle zbudowane, że bardzo ciekawe to jest. Dobra. Gdzie my chcę, gdzie ja chcę w sumie farmę zbudować? Owiec i tego wszystkiego. Tu bym chyba po prostu... Albo zbudowałbym farmę zwierząt gdzieś tu. W sumie tutaj, tutaj też spoko to miejsce wygląda na farmę, więc dobra, możemy tak zrobić. Wyczyśćmy najpierw to miejsce całe. I będziemy mogli na spokojnie y, zrobić tutaj farmę y, owiec i krów w sumie, bo ja ogarnąłem akurat dwie owce i dwie krowy, więc na spokojnie będziemy mogli. Jak tam ci w sumie, Mimek, idzie teraz ten domek twój? Jak tam ci idzie?
Nie.
Bo będziesz musiał, będziesz musiał mnie też oprowadzić trochę, co nie?
Za chwilę zobaczysz.
Po tym domku.
No wiem.
Więc wiesz. A w ogóle ile masz już zbudowane? Masz już trochę zbudowane tego? Jakby, że masz już zbudowane, nie wiem, z zewnątrz cały czy coś takiego?
No chodź żeby zobaczyć jak chcesz.
Chłopie, reakcja jest zawsze na końcu. Czemu ty chcesz, kurczę, żebym w jednej dwudziestej do zbudowanego domu patrzył na twój?
O. No mam trochę, no mam trochę.
Dziękuję. Nie umiesz tak normalnie zawsze odpowiadać. Mimeczek.
Czy ja tylko, pod, znaczy, szczerze mówiąc, zrobię tylko podłogę, dach, środek i mam to praktycznie zrobione.
Okej. Spoko. I zbudujemy taką w sumie ciekawy, ciekawą w sumie tą farmę możemy taką zbudować, bo mam taką, taką, no taką ciekawą zbuduję. No w sumie, w sumie tą farmę też będziesz mógł sam zobaczyć, bo ja chcę zbudować ją dużą i będziemy musieli jeszcze drewna nazbierać. I w sumie to będzie fajnie wyglądać. Okej, i starczyło mi na tyle, dobra. Czyli jak to jest, to jest około prawie połowa, więc wystarczy, że nakopiemy no z czterdzieści drewna i powinno starczyć w sumie. Dobra, więc idziemy szybko kopać kolejne drewno. No i w sumie jak ja zaprowadzę do tamtąd zwierzęta, no to w sumie już tam mogę do ciebie iść, bo tam już ja za bardzo nie mam co jeszcze robić. Ja teraz tylko tak zacząłem odcinek tylko po to, <laughs> żeby tą scenkę pierwszą <laughs> nagrać i zbudować farmę. A ty tam się zajmujesz sobą, nie?
No to jakby...
Dobra.
Jeśli wiedział, ile już mam tego zrobione.
Mimek, w następnym odcinku już musimy villagerów ogarnąć. Oj, musimy, musimy w następnym odcinku villagerów ogarnąć.
To... Właśnie na co na resztę tego, no to co robimy przez resztę tego odcinka?
Przez resztę tego odcinka to ja kończę e, oczywiście budowlę moją, jakby że farmę, no i ten. No i... I, i, i... No i, no i ten, no i będę po prostu oceniał twój domek, tak jakby. I tytuł raczej będzie, że nie buduję swoją farmę czy coś takiego. Ja po prostu zrobię coś takiego, że Mimek zbudował swój domek i tak coś takiego będzie. Po prostu. Że Mimek zbudował swój domek i że ja go oceniam po prostu. Więc coś takiego, a ja po prostu farmę w tym czasie po prostu buduję, co nie? Więc o w ogóle ten, trzcina urosła, więc też będzie trzeba zebrać.
Stawianie tego jest tak denerwujące po prostu.
A co jest denerwujące?
Stawianie takiego jednego bloku.
Pół bloku? Albo schodka pewnie.
Nie, akurat schodki i pół bloki to ja umiem stawiać.
No da się, ja też umiem jakby, ale ciężko jest trochę czasami.
W porównaniu do ciebie. Nie, no według mnie, znaczy jak się umie, no to to jest wszystko łatwe. Tak samo jak z matematyką.
Mhm. No ta matematyka łatwa, no na pewno.
No jak się umie, to wszystko jest łatwe ogólnie.
Widzowie, on, widzowie, ten, ten ziomek lubi matematykę. To wyobrażacie sobie? Dobra, żartuję. Ja też nie jestem jakiś zły z matmy chyba. No czasami tam wiadomo, że...
<laughs> No, mam pytanie, a jak tam obliczanie masy na matematyce ostatnio?
Cicho. Cicho. Nie zrozumiałem pytania, tak? To wszystko wina pytania.
No, tak, tak, tak.
Ej ty, ale serio nie zrozumiałem pytania wtedy, no co? Serio nie zrozumiałem pytania, no.
To pytali cię, pytali cię dosłownie o stężenie roztworu, a ty po prostu nie potrafiłeś tego wyliczyć, no.
Mimek, cicho! Zaraz zdradzisz, kurde, nasz wiek.
No ale no, jakby coś takiego to może być w sumie w każdej klasie.
No nie wiem.
No, roztwory.
No roztwór, no tam, no.
Jak, jak to daje po oczach? Jak, jak to się... Jo, to jest ładne.
Ogarnięte osoby już będą wiedzieć, z jakiej klasy jesteśmy tak naprawdę.
Mm, no niby tak.
Dobra, i to wszystko przez ciebie. Śmierdzisz.
A ile jest ogarniętych osób na YouTubie?
Oj, dużo.
Jest, szczerze, ja na wszystko miałem pomysł, tylko nie na dach. Oj, oj.
No to masz problemik.
Bo ja nie będę robił czegoś klasycznego. No. Chyba że zro...
Coś stanęło tam, Mimek, u ciebie.
Spokojnie. Ja sobie wizualizuję, jak to mogłoby wyglądać. Okej. Robię to.
A co robisz? Masz jakiś pomysł fajny? Masz jakiś fajny pomysł na dach?
Bardzo fajnie.
Ej, dobra, fajnie to wygląda. I tutaj jeszcze dróżkę taką zrobimy po prostu z tego kobla, jak tutaj się zaczęło i to będzie... Ej, mega fajnie to będzie...
Nie, o jeden za wysoko.
Ej, serio, to będzie mega fajna wioska, mi się wydaje. To będzie bardzo fajna wioska. To akurat trzeba przyznać, dobra. Siema krowy i owce.
A za chwilę będziesz mógł przyjść do mnie.
Wiem, wiem, ja już w sumie tutaj kończę, bo ja tylko muszę zagonić te krowy i owce. I w sumie tyle. Dawajcie, dawajcie tutaj. Dawajcie, dawajcie. Okej, dobra, idą wszystkie. Okej, teraz by się przydało trochę dirta. Raz, trzy. Chodźcie, chodźcie. Ty, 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 e, e, nie uciekajcie mi tutaj. Ty, ty, ty też. Dobra, chodź, chodź, chodź. No chodź. No chodźcie, no. Jezus Maria. No chodźcie, chodźcie.
Dobra, okej. Okej, wszystko, wszystko weszło, dobra, to to teraz rozmnażanie. Trzeba rozmnożyć teraz, no i w sumie git to wygląda, dobra, mam jakiś... Mam jeden dywan, idę, olo, dobra. Ale trzeba tego dywanu więcej ogarnąć, żeby móc łatwiej stąd wychodzić. Dobra, ja w sumie skończyłem, ale muszę trochę jeszcze dywanów tutaj ogarnąć.
No sam ogarnij dywany, ja se za chwilę kończę domek dosłownie.
Spoko. Ale w środku te, ale w środku też?
Znaczy no tak, znaczy, no nie, właśnie bez środka.
Aha, że na zewnątrz, dobra, okej.
Właśnie nie, po prostu na środek nie ma materiałów jakby.
A na środek nie masz materiału, dobra. Zróbmy coś takiego i teraz...
Yo! O, to będzie mocarne.
Dobra. Spoko. W następnym odcinku, kiedy ja będę ogarniał, kiedy ogarniesz tam jakiś chyba z dwóch villagerów, to ja po prostu się nimi zajmę i ty po prostu po, potem zajmiesz się po prostu środkiem swojego domku i tyle. Tak na, tak żeby było najlepiej. Dobra, czekaj. Mamy w sumie tam, no posuń się. Dobra, pięć wełen mamy, czyli możemy stworzyć... Ile możemy w sumie dywanów stworzyć z tego?
Nie wiem.
Sześć dywanów, dobra. Sześć dywanów, no to to raczej starczy na spokojnie, żeby z każdej strony móc wyjść. Patrz, jak to fajnie wygląda. Patrz. Dobra, e, to mamy tutaj, zrobiłbym gdzieś tutaj też wejście. Zrobiłbym z tej strony wejście. Oczywiście na pewno z wejścia do tego miasta, tak jakby, czyli tutaj. Zrobiłbym też tu wejście.
Gdzie ktoś idę, przeczekajcie widzowie, ja muszę na chwilkę pójść i za chwilę wrócę.
Spoczko. Mimek musi uciec na chwilę. Uf, no dobra. Czekaj, co ja bym postawił po prostu tutaj jeszcze jeden, a ten po prostu przesunął gdzieś dotąd po prostu. Dobra, spoko to. A da się tędy wejść w ogóle? Da się wejść, dobra. Czyli da się tędy wejść. Dobra widzowie, ja w sumie swoje już skończyłem, więc teraz szybko czekamy na Mimka, no i robimy ocenianie jego domu. Dobra Mimek, dawaj, pokaż ten swój domek. I, o kurczę.
O, chodź sobie zobacz.
O szczur, ale w domu nic. Ej ty, ale z zewnątrz on, ten wygląda mega mocno, ty. O kurczę. Ej, serio. To jest jakaś wieżyczka tutaj, a w beczkach może coś
Znaczy jeszcze, że o Jezu, jak ten dach jest płaski.
pokaż.
Uj, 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 ten dach będzie trzeba poprawić, sobie zobacz, jaki on jest płaski.
A, tam to taki płaski, nie, mi się podoba. Ej, spoko to zrobiłeś, dobra. Okej, tutaj też. Ej, ty.
No zobacz sobie, zobacz sobie podłogę jeszcze.
Ej, no, też fajna bardzo. O kurde. Ej, ty można, ej, jeszcze beczki na ścianach?
Okej, dawaj.
Ej, to, ej, ty mega fajnie to zrobiłeś.
Coś...
Dobra, ty, to ty masz na serio lepszy domek, kurde, ode mnie. Tak nie może być. Tak nie może być.
Czekaj, chodź zobacz, jeszcze drugie piętro.
<laughs>
Piętro jeszcze jest drugie. Ech.
Gdzie ty się zrespiłeś? <laughs> A co?
Ile miałeś życia? Ej, ty, bo tutaj też masz itemy.
Dwa serduszka.
Czekaj, już ci daję, <laughs> czekaj. Czekaj, już ci daję i czekaj, już ci daję.
Znaczy, no, naj, najważniejsze mam przy sobie.
No nie ma, nie masz mieczyka diamentowego.
Ale swój pikak z Efficiency pięć mam.
Efe... Skąd ty masz efficiency pięć?
No, z Bastionu.
Tak, o kurde, to to mocno. Ej, ty, tutaj u góry też fajnie się urządziłeś. Ej, no. Ej, to, ej, ty, a masz moje płotki? Bo ci chyba moje płotki rzuciłem.
Czekaj. Wiesz, tutaj muszę to zabudować.
A, to już niepotrzebne płotki. Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzach, który domek jest lepszy, mój czy, czy Mimka.
Czekaj, przesuń się, przesuń się.
Napiszcie w komentarzach, który domek jest lepszy, mój czy Mimka. <laughs>
No.
A teraz walka Mimek!
Mówisz?
Walka Mimek, walka!
Nie wiem, to tobie coś laguje.
Ciu, ciu, ciu,
Już się biliśmy na początku odcinka.
ciu. <laughs> Nie, Mimek on! Nie, cztery serca! Dobra, nie, koniec, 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 stop, stop, stop! Stop, obiecuję, stop, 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 stop. No. <laughs> Jak zawsze.